Jak widzicie, mamy motocykl pochylony w zakręt, chociaż nie, trochę przesadziłem, kurwa. Tak to nawet Marquez nie jeździ. Cześć wszystkim, Faza Rhazza, witam Was w kolejnym odcinku. Troszkę mnie nie było, natomiast no, takie życie. Wracamy, tak jak Wam obiecałem, dzisiaj odcinek moim zdaniem jeden z fajniejszych, na pewno wielu będzie ciekawił, czyli jeżdżenie na kolanie, a w zasadzie podstawy tego jeżdżenia. Pokażę Wam, podzielimy ten odcinek przede wszystkim na dwa etapy, czyli pierwszy dzisiaj to będzie technika czysto teoretyczna, pokażę Wam pozycję, pokażę Wam, jak do tego podejść do tematu, bo to wymaga naprawdę dużego treningu. Natomiast kolejny odcinek będzie czysta już praktyka, czyli wyjedziemy na drogę, będziemy nagrywać jazdę. Dzisiaj tego się nie da zrobić, ponieważ no jestem sam, nie udało mi się kumpla wyrwać, żeby mnie ponagrywał, wiadomo, że do jazdy na kolanie trzeba dwóch. Także dzisiaj troszkę o samej technice, o samej pozycji, pokażę Wam, jak to zrobić na sucho, wymyśliłem sposób, jak ten motocykl pochylić, nie jeżdżąc. Także jedziemy. Zanim zaczniemy samą teorię, pozycję i tak dalej, kilka słów o tym, po co jest kolano w ogóle, po co je stosujemy. Oczywiście wszystko, co Wam dzisiaj pokażę, to jest moje osobiste zdanie, sposób, w jaki ja się uczyłem, sposób, w jaki ja szlifowałem tą technikę. Jeżeli pojedziecie gdzieś na tor, każdy pokaże Wam to pewnie w inny sposób, natomiast ogólnie zasada jest ta sama. Przede wszystkim po co jeździmy na kolanie? Jeżeli jeździmy na co dzień po mieście, no to to jest tak naprawdę technika używana tylko i wyłącznie dla lansu, nie czarujmy się. Pokonywanie zakrętów w ruchu miejskim na zwykłym motocyklu. Fajnie umieć, naprawdę daje to ogromny, ogromne wrażenie, yy, robi ogromne wrażenie, robi ogromny efekt, jeżeli ktoś na nas patrzy, natomiast tak naprawdę jest kompletnie nieefektywne i nic nam nie daje, tak? Poza uczuciem tego, tej fajnej jazdy, dotknięcia kolanem, kompletnie jest to nieprzydatne. Kolano przede wszystkim stosuje się po to, żeby podczas jazdy sportowej, na torze najczęściej, oczywiście wiadomo, że nie każdy jeździ po torze, ja osobiście też jeżdżę po zjazdach z autostrady, no tak robię, ok. Natomiast na kolanie jeździmy właśnie po to, używamy tej techniki tylko i wyłącznie po to, żeby w momencie pochylenia się w zakręt móc ocenić kąt pochylenia, tak? Czyli jeżeli motocykliści, wiadomo, że motocykl im bardziej się pochyli w zakręcie, tym pojedzie tam szybciej. I motocykliści stosują kolano właśnie po to, żeby ocenić, jak bardzo mogą się jeszcze pochylić, tak? Czyli w momencie wychylenia wyciągają kolano, bo ono jest najbliżej ziemi i w momencie pochylenia, jeżeli wystawiam kolano, dotykam tego asfaltu, wiem, jaki kąt pochylenia już mam. W tym momencie odrywam kolano, nie jadę. Jak zobaczycie motocyklistów, którzy jeżdżą po torze, oni nie jadą dotknię- na dotkniętym kolanie, bo to spowalnia motocykl. Czyli dotykam kolanem, jest to punkt podparcia mój, tak? Czyli dotykam. W tym momencie wiem, aha, jestem na tyle pochylony, mogę je podnieść i albo pochylam się bardziej, albo w tym pochyleniu jadę. To jest pierwsza zasada.
Druga zasada, stricte teoretycznie, yy, motocykliści bardzo różnie jeżdżą. Jak zobaczycie jeżdżących na kolanie, oni jeżdżą w przeróżny sposób, każdy inaczej, natomiast bardzo duża tendencja jest takich, którzy próbują się wychylić na, za wszelką cenę. Czyli jak widzicie motocyklistę, który jedzie na kolanie i on wygląda, jakby wisiał na tym motocyklu. Nie o to chodzi. Nie o to chodzi, żeby mimo wszystko dotknąć, czyli zwieszam tyłek obok siedzenia, wystawiam kolano, oczywiście dotknę. Tylko że wtedy trzymam się kierownicy, zapieram się nogą i modlę się, żeby nie spaść, nie mając żadnej kontroli nad motocyklem. Żeby zejść na kolano prawidłowo, musimy całe ciało na środek ciężkości wypuścić poza linię motocykla, tak? Jeżeli poczytacie o tym, są rysunki, można sobie zobaczyć. Jeżeli mamy motocykl, moto, główna zasada jest taka, żeby, jeżeli mamy tak motocykl, żeby wychylić nasze ciało poza linię motocykla. W tym momencie zmieniamy jego środek ciężkości i on idzie, motocykl idzie za nami. I to jest bardzo ważne, czyli technika, nie próbujcie uczyć się od początku, żeby dotknąć mimo wszystko, czyli nie próbujcie wystawiać tego kolana za każdym razem, bo jest to bezsensowne kompletnie. Ćwiczcie przede wszystkim pozycję. Ważniejsza od tyłka, od ruszania się tyłkiem na siedzeniu, ważniejsze są barki. O tym za chwilę Wam pokażę, natomiast pamiętajcie o tym, żeby uczyć się podstaw już w prawidłowy sposób. Jeżeli nabierzecie złych nawyków, no to będzie Wam się bardzo ciężko przestawić. Jak widzicie, motocykl pochylić jest bardzo łatwo. Przypięty jest do słupa w dwóch punktach, także jak widzicie wisi nad asfaltem, tyle nad podnóżkiem. I teraz wyobraźcie sobie, że w takiej pozycji jedziecie na zakręcie. Tak, ja Wam zaraz to pokażę, bo ja tu spróbuję wejść na górę, pokażę Wam dokładnie, jak to zrobić na sucho. Natomiast powiem Wam dokładnie krok po kroku, jak do tego podejść, tak? Czyli tutaj kroczek po kroczku zaczniemy sobie przede wszystkim od tyłka, czyli w momencie, kiedy siedzimy, zbliżamy się do zakrętu. Oczywiście tutaj pomijam technikę pokonywania zakrętu, bo o tym już było, tak? Czyli dohamowanie, dobranie biegu i jednostajny gaz na zakręcie, no to są podstawy, to o tym wiemy, tak? Robimy kolejny etap, czyli zakładam, że już wszyscy potrafią jeździć jedną linią po zakręcie, bo jest to mega ważne w tej sytuacji. Czyli jeżeli nie umiecie jeździć jedną linią, jeżeli zdarza Wam się, że na zakręcie musicie dociągać motocykl albo odpuszczać zakręt, to absolutnie jest za wcześnie na naukę jazdy na kolanie. Kolejna sprawa, nigdy nie uczcie się jeździć na kolanie na parkingu, tak? Często ludzie organizują takie, takie y, zawody z gemhany, tak? Czyli jeżdżą na parkingu w kółko tak długo, aż dotkną kolanem. To się da zrobić, da się prawidłowo dotknąć kolanem na parkingu, natomiast trzeba jechać bardzo szybko i mieć bardzo duży parking. Bo tak naprawdę to, co wyprawiasz na takich, na takich zabawach, to jest nic innego jak po prostu pochylanie tyłka maksymalnie na dół, zwieszanie się z motocykla i jeżdżenie w kółko tak długo, aż się uda. To jest właśnie ta zła technika, o której mówię, czyli jeżeli tak będziecie robić, czyli zwieszać po prostu tyłek z kolan, tyłek z siedzenia, to nic Wam to nie da, tak? Chodzi o to, żeby pozycję przybrać prawidłową, bo będzie Wam dużo łatwiej się nauczyć, a jak poczujecie raz dotknięcie kolanem, to wierzcie mi, jest to uczucie jedyne w swoim rodzaju i będziecie mieć banan przez kolejne trzy dni na twarzy. Także naprawdę polecam, warto umieć, tak? To jest kolejna technika, którą warto umieć. Natomiast jest to już technika stosowana przez zawodników zawodowych, jest to technika do jazdy sportowej i jest to technika dla naprawdę bardzo dobrze jeżdżących technicznie. Jest ona trudna, także tutaj raczej, jeżeli oglądają mnie ci, którzy dopiero zaczynają, zobaczcie sobie, co Was czeka, natomiast ci, którzy jeżdżą, no tutaj mają szansę już się troszkę poduczyć, zobaczyć podstawę, mam nadzieję. Także pierwszy krok, zaczniemy od tyłka. Jadąc do zakrętu, wiemy, że będziemy się pochylać, ja celowo na razie nie trzymam kierownicy, bo chcę Wam to pokazać. Oczywiście podstawa, czyli mocny dosiad, no bo tak jeździmy na co dzień, tak? To już ustaliliśmy. Mocny dosiad to jest podstawa. Nogi na palcach skierowane do motocykla, kolanami trzymamy zbiornik, natomiast widzę, że będzie zakręt, będę się pochylał na kolano. Czyli pierwszy etap, tak jak mówiłem, tyłek. Jeżeli jedziemy, mamy kierownicę na wprost, stoję dzisiaj na stopce, także to jest mały, na razie mały pochył, potem Wam to pokażę głębiej. Jeżeli złożę się, tak jak mówię, jeżeli będę zwieszał tyłek, to będę schodził w ten sposób. To nie jest dobra pozycja, nie chodzi nam o to, jeżeli jedziecie, pamiętajcie o takiej zasadzie, że nie schodzimy tyłkiem i ciałem tam, pod kątem prostym do motocykla, tylko schodzimy do tego motocykla czterdzieści pięć stopni do przodu, tak? Czyli jeżeli, tak można sobie to ocenić, wszyscy motocykliści, którzy jeżdżą, mówią to dokładnie to samo, czyli głową do lusterka. Nie schodzimy tutaj, w tą stronę, tylko schodzimy tutaj, do przodu. W momencie, kiedy będziecie schodzić tutaj, wyciągamy całą linię barków ponad motocykl, tyłek schodzi nam na bok, natomiast nie idziemy w bok, tylko do przodu. Jak daleko tyłek wysunąć? No tutaj zależy oczywiście od motocykla, na którym jeździcie, natomiast myślę, że jeden pośladek poza siedzeniem to jest w zupełności wystarczający kąt, bo on już Wam nada możliwość tego maksymalnego pochyłu i dotknięcia kolanem. Oczywiście nie na każdym motocyklu jest tak prosto, najprościej jest na sportowych motocyklach, bo one już pozycję mają przystosowaną do tego, że jakbyście się nie wychylili, i tak wychylicie się praktycznie prawidłowo. Jeżeli macie motocykl tak jak ja, szosowo-turystyczny, no to trzeba o tym tyłku myśleć, o tej, o tym ruchu, czyli nie schodzę tu, gdzie mi najłatwiej, czyli tu, bo tu mi jest najprościej. Jak pojadę sobie tak się zsunę, to i tak tym kolanem dotknę za chwilę. Natomiast chodzi nam o to, żeby wysunąć się czterdzieści pięć stopni w lewo w tej sytuacji, czyli idę nie tutaj, idę tutaj, do przodu, w stronę, głową w stronę lusterka wychylam się poza linię motocykla. Tyle jeżeli chodzi o tyłek, stopy. Jedziemy dalej.
To samo druga strona, zobaczcie, jeżeli jadę tam, wychylam się do przodu, nogi, stopę mam na palcach, kolano mam, bardzo często zbiornik jest profilowany tak pod kolano, czyli stopę mam na palcach, kolano mam dociśnięte do zbiornika z całej siły, bo tyłek mam już, połówkę tyłka mam poza motocyklem, także ta noga tak naprawdę to jest moje trzymanie. Potem dochodzi ręka, ale o tym za chwilę, czyli kolano do zbiornika, najlepiej pod zbiornik. Bardzo często można sobie też zauważyć, że zawodnicy stosują stomp gripy, czyli takie nakładki na zbiornik, które powodują to, że kombinezon się do nich przykleja. Jest łatwiej, zdecydowanie jest łatwiej. Natomiast trzymam się tą nogą, to jest tak naprawdę, jeżeli bym się pochylił, zobaczcie, jeżeli się wychylam na zewnątrz motocykla, to ta noga to jest wszystko, co mnie na nim trzyma. I tutaj to jest mega ważne, także ćwiczcie sobie ten docisk, ten dosiad, czyli mocno tymi kolanami pod zbiornik. Nawet jeżeli wysuniemy tyłek, to nadal tym kolanem możemy się podbijać na zbiorniku. Czyli zewnętrzna strona, noga zewnętrzna. Powiem Wam szczerze, że przy jeździe na kolanie noga zewnętrzna jest ważniejsza niż ta wewnętrzna dotykająca kolan, dotykająca ziemi, bo ta noga nas trzyma w siedzisku. Pamiętajcie o tym, stopy na palcach, kolano mocno pod zbiornik i z całej siły trzymamy się oczywiście cały czas. To jest też mega ważne, że jadąc w pochyleniu w lewą stronę, to jest przy pokonywaniu zakrętów, jest tak samo, mówiłem o tym już, jadąc w lewą stronę, ciężar dociskamy na zewnętrzny podnóżek, tak? Czyli żeby koło cały czas miało jak najmaksymalny styk z asfaltem, cały czas staramy się dociskać tą stopą podnóżek do końca. To nam daje gwarancję, że te koło nam się tak łatwo nie uśliźnie. Nie daje nam gwarancji, że się w ogóle nie uśliźnie, natomiast daje nam troszkę więcej szans. Czyli jeżeli się wychyliłem, tyłek mam poza, palce, kolano i cały czas staram się tą nogą dociskać w dół, żeby zachowywać kontrolę nad tym, co się dzieje na tylnym kole. Kolejna sprawa, czyli ręce. Jeżeli jedziemy, w jedziemy na kolanie, najczęściej jedziemy na wprost, bo zakręt inicjujemy oczywiście przeciwskrętem, czyli jeżeli jadę w lewo, w waszą stronę, będę zakręt wykonywał przeciwskrętem, czyli będę się wychylał na zewnątrz. I teraz zobaczcie, co zrobić z rękami. Ręka zewnętrzna, czyli ta od zakrętu, bardzo fajnie jest, uczcie się takiej techniki, żeby ręka, żeby łokieć opierał się o zbiornik. Jeżeli zaprzecie się kolanem o zbiornik i łokciem, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że jak pojedziecie w zakręcie na kolanie, będziecie się ręką i kolanem stykać ze sobą, tak? Czyli tutaj będzie styk. Jeżeli tak będziecie mieli, znaczy, że pozycja zewnętrznej ręki i kolana jest prawidłowa. Czyli jeżeli się wychylam, tej ręki nie trzymam tutaj u góry, nie trzymam tego łokcia luźno, tylko ściągam go sobie na dół. Dzięki temu, że mam go ściągnięty na dół, mam pewność trzymania kierownicy, to po pierwsze. Po drugie, mam prawidłowy kąt, gdzie już dosiadłem ten motocykl, czyli mogę sobie tą ręką kontrować. Natomiast ta ręka wypycha nas do zewnątrz, tak? I zobaczcie, co się dzieje. Siedząc, wystawiam kolano, już mam podstawową pozycję, natomiast dalej trzymam sobie głowę prosto.
Łokieć trzyma zbiornik, ręka trzyma manetkę oczywiście w jednym miejscu, dociąga ją, żeby przyspieszać. Kolano, zewnętrzna noga, zewnętrzna noga stoi na palcach, wychyla się do kolanka, także przejdźmy sobie dalej. Tak jak mówiłem, ręka, kolano, łokciem trzymamy zbiornik. Pozycja z zewnętrznej strony jest opanowana, przechodzimy na stronę wewnętrzną. Jak mówiłem, strona wewnętrzna, czyli łokieć, kolano mamy opanowane, tyłek siedzi pośladkiem jednym poza siedziskiem. Siedzimy oczywiście blisko zbiornika, nie odsuwamy się do tyłu, bo zrobimy sobie niepotrzebnego psikusa. Czyli siedzę blisko, tutaj mam już wychylone, tak, czekajcie, przyjmę sobie pozycję, bo na tej stopce nie jest łatwo, a jak zaraz się na tej linię pochylę, to już w ogóle będzie, podejrzewam, tragedia. Czyli mamy łokieć, mamy kolano i teraz tak, wewnętrzna noga stoi oczywiście na palcach, pięta opiera się o set, czyli jak macie podnóżek, macie set, tą taką blachę, najczęściej trójkątną, o nią zapieramy się piętą i wystawiamy kolano do zewnątrz. I teraz tak, jeżeli mamy rękę wewnętrzną, ona pochyla się w ten sposób, tak? Czyli robimy taki ruch. Łokieć zginamy na dół, zewnętrzną rękę zapieramy i dzięki temu mamy już pozycję gotową do pochylenia się. Pozostaje nam ostatni element, najważniejszy podczas jazdy motocyklem, to jest najważniejszy element, czyli oczywiście nasza głowa, bo to ona steruje całą tą zabawą. Co zrobić z głową? Głowa idzie do zakrętu. Czyli jeżeli mamy zakręt, będziemy jechać w lewo, mamy już tą pozycję przygotowaną, tak? Czyli ręce zaparte, kolano wyciągnięte, drugi łokieć na zewnątrz. Dopycham się tutaj barkiem, to głowa idzie w tą stronę, tak? Czyli głowa wychyla się do lusterka i oczywiście patrzę daleko w zakręt. I tak naprawdę, jeżeli zainicjuję sobie zakręt przeciwskrętem, to mam pozycję gotową, żeby się pochylić. To jest podstawowa pozycja, żeby sobie ten zakręt ćwiczyć. Oczywiście potem zależy od zakrętu, zależy jak szybko się to dzieje i jak bardzo musimy się pochylić, tak? Oczywiście im bardziej się musimy pochylić, tym bardziej wystawiamy ciało poza linię motocykla. Natomiast to jest taka podstawa, tak? Czyli tak jak powiedziałem, nogi, ręce, głowa idzie do lusterka. Mamy pozycję mniej więcej teoretycznie złapaną. Pochylmy sobie motocykl, zobaczcie jak to wygląda w zakręcie. Jak widzicie, motocykl mam pochylony z zakrętu. Robione jest to na sucho, także na dzikusa. Jeżeli podniosę tę nogę, to za chwilę spadnę. Natomiast zobaczcie, co się dzieje. Brakuje nam tutaj odpowiedniej, oczywiście podstawowej siły, czyli prędkości i siły odśrodkowej, która by mnie trzymała tutaj na miejscu. Natomiast można to pokazać na sucho. Jeżeli mamy motocykl pochylony, tak, przeciwskrętem, to teraz to wszystko, o czym mówiłem, zobaczcie sobie, jak to wygląda przy pochylonym motocyklu. Powinniście złapać, o co chodzi, tak? Czyli mówiłem o nogach, mówiłem o łokciach, dłonie spoczywają na manetkach, prawa manetka oczywiście trzyma, odkręca manetę, żeby się rozpędzać.
Lewa, lewa dłoń odpoczywa, łokieć zginamy, głowa idzie do zakrętu. I teraz zobaczcie, jeżeli to wszystko wykonałem prawidłowo w teorii, to powinienem się tu położyć tak jak na zakręcie, tak? Czyli spróbujmy. Biorę drugą nogę, wystawiam kolano, łokieć, głowa idzie i zobaczcie. I to jest pozycja, która daje mi możliwość dotknięcia kolanem. Bardziej tego motocykla nie pochylę, muszę to zrobić na drodze. Natomiast w takiej pozycji dotknę kolanem bez problemu. Jak widzicie, później zależy na sliderze, później to widać, że już jeździcie, na sliderze dokładnie widać różne kąty. Przy każdym dotknięciu kolanem tak naprawdę kąt dotknięcia będzie inny, bo zawsze troszkę inaczej się pochylicie, nigdy nie będzie tak samo, natomiast zawsze pamiętajcie o tym, żeby było to zrobione technicznie, czyli pokazuję jeszcze raz, bo zaraz spadnę. <laughs> Czyli palce, pięta do środka, kolano na zewnątrz, ręka zgięta, głowa do barku, zewnętrzna strona mnie trzyma, wychylam się i w ten sposób mogę się coraz bardziej pochylać, aż dotknę kolanem. I wierzcie mi lub nie, to tego nie widać, natomiast jeżeli będę jechał około, no nie wiem, nie będę mówił prędkości, jeżeli będę jechał dos- na tyle szybko, żebym mógł dotknąć, to na pewno to kolano dotknie i w momencie, kiedy jadę już pochylony, tak, dotknę kolanem, podnoszę to kolano do góry i mam możliwość albo jeszcze mocniejszego pochylania się, albo trzymania tego kąta i jechania w zakręcie. Pozycję mamy opanowaną. Przejdźmy sobie teraz do tego, w jaki sposób się tego uczyć, czyli jeżdżąc na zakrętach nie próbujemy za wszelką cenę tym kolanem dotknąć, nie próbujemy, nie walczymy z tym, tak? Bo bardzo często motocykliści robią tak, że próbują za wszelką cenę dotknąć i kończy się to glebą, albo spadają z motocykla po prostu, albo motocykl się uślizguje przednim bądź tylnym kołem, albo oczywiście nie udało im się złożyć zakręt i jadą prosto. To na torze jest owszem, można ryzykować, bo jest to, przypuśćmy, powiedzmy, przepraszam, powiedzmy, że jest to dość bezpieczne, tak? Czyli jeżeli wypadniemy na torze, ok, nic się nie stało, wpadniemy na żużel, troszkę się motocykl zniszczy, my się obijemy, natomiast nic się poważnego nie stanie. Jeżeli ćwiczycie to na drodze, ja oczywiście odradzam, natomiast realia są jakie są. Jeżeli to już ćwiczycie, to ćwiczcie sobie to krok po kroku, tak? Czyli przede wszystkim pozycja. Myślcie przed każdym zakrętem o tej pozycji, bo ta pozycja jest taka sama przy jeżdżeniu bez pochylenia się na kolano. Czyli wychodzenie poza linię motocykla to jest dokładnie to samo przy zwykłym pokonywaniu zakrętów. Tak samo wszystko się dzieje. Także myślcie o tym za każdym razem, żeby ćwiczyć. Natomiast bardzo fajne ćwiczenie jest takie, żeby jadąc w zakręcie wychylać się na siłę, że tak powiem, na, na siłę się wychylać, tak? Czyli przypuśćmy, że jadę zakręt w lewo i wystarczyłoby mi tyle się pochylić. Tyle i spokojnie mógłbym ten zakręt sobie jechać. Natomiast ćwiczcie sobie to, że można się wychylić dużo bardziej, tak? Czyli ćwiczcie sobie pochylanie tego łokcia, wychylanie drugiej ręki i wychylajcie się, zacznijcie sobie od wychylania się barków, tak? Czyli jeżeli zaczniecie od góry, Będziecie mieli opanowany ten ruch, tak? Czyli nie tu, tylko tu. Jeżeli ten ruch będziemy mieli opanowany, potem przechodzimy sobie do nóg, zaczynamy pracować tym tyłkiem, czyli przekładamy siedząc, przekładamy to kolano w taki sposób, czyli nie wystawiamy kolana, nie zsuwamy się tu na dół, tylko wystawiam kolano i idę do przodu, tak? Zobaczcie, mam nadzieję, że ten ruch widać, czyli nie idę tu, dokładnie w bok, tylko idę czterdzieści pięć stopni do przodu, tam. W taki sposób. To daje mi gwarancję, że pozycja jest prawidłowa. Jeżeli się wychylam dosyć mocno i mocno się pochylę, to prędzej czy później tym kolanem dotkniecie. Jak dotkniecie raz, zobaczycie dokładnie, gdzie ten punkt styku jest, wtedy zaczniecie się każdym kolejnym razem bawić. Pamiętajcie, prędkość musicie sobie dopasować, poćwiczyć to. Nie jeździcie za szybko. Pamiętajcie o tym, żeby to podstawy, oczywiście wracamy do tego, żeby na zakręcie cały czas przyspieszać, bo to nam daje możliwość kombinowania tą pozycją. Oczywiście, jeżeli coś się wydarzy na zakręcie, jeżeli jedziecie na kolanie, nie przyhamujecie, bo jeżeli przyhamujecie, będzie gleba. Natomiast jesteście w stanie troszkę manewrować pozycją, ewentualnie kierownicą da się kontrować. Jeżeli dobrze usiądziecie na tej zewnętrznej nodze, czy mówiłem, tym kolanem złapiecie, to jesteście w stanie tym motocyklem nawet, nadal kierować, nawet jeżeli siedzicie bardzo, bardzo wychylonym na zewnątrz. Wierzcie mi, to się da zrobić, natomiast to jest bardzo trudne ćwiczenie, daje mega frajdę. Natomiast trzeba do tego odpowiednio podejść, najlepiej jeździć z ludźmi, którzy już jeżdżą, znają te zasady i będą Was obserwować, będą Was na bieżąco poprawiać. Bo zły nawyk nabrany na początku będzie Wam się powielał i będzie coraz trudniej nauczyć się sposobu prawidłowego.